Cześć, witajcie! Z tej strony Piotrek z kanału Gospodarstwo Rolne HemRool. Dzisiaj mamy czwartek. Zaczynamy orkę pod jęczmień i pszenicę. Wykonujemy orkę tak samo właśnie i pod pszenicę, i pod jęczmień. Tutaj ostateczne takie nastawy już sobie wykonałem. Już zacząłem sobie tutaj od miedzy, od takich newralgicznych miejsc. I bierzemy się do pracy, tak? Wsiadamy. Wsiadamy i jedziemy. Co ciekawego się dzisiaj, znaczy nie dzisiaj, tylko w tym tygodniu, co się działo ciekawego, no to słuchajcie. Zaprawiliśmy zboże już pod siew. Zaprawiliśmy zboże pod siew. No i teraz przyszedł czas na orkę. Nawozy już zamówione. Wapno rozsiane. Gdzieniegdzie kreda w nowych miejscach, żeby lepiej zadziałała szybciej. I bierzemy się do pracy. A jak będę coś więcej, coś tam, jakieś informacje będę miał, to wam będę tutaj mówił. Teraz tak chwilę pomilczmy i posłuchajmy, jak to idzie praca. Czytając wasze komentarze i ogólnie widzę, że są polubienia duże na moich filmach i tak, tylko wyświetleń nie ma, ale ja wiem, na wszystko przyjdzie czas. Postanowiłem, że chyba będę zakupywał kamerkę tej GoPro i tak mam takie pytanie do was może, że jakby ktoś może miał na sprzedaż, albo ktoś ma może z pewnego źródła taką jakąś taką, no nie wiem, taką w miarę już taką dobrą, taką GoPro 8, GoPro 9, 10. Może by ktoś chciał sprzedać. Proszę tutaj napiszcie w komentarzach, jakbyście mieli jakoś na sprzedaż, odezwijcie się. Postaram się do was odezwać.
A jaką tutaj, Piotrek, masz wydajność? Pytał mnie wczoraj mój kolega. No to odpowiadam. Moja wydajność w tym na biegu C4 to jest hektar 40, hektar 40 arów. Więc no uważam, nie jest tak jak najgorzej. Jak na 1,80 m orki. Tutaj szybko się dosyć jedzie. Wiem, że niektórzy szybciej jeżdżą, że nawet 10 km na godzinę orają. No ale uważam, że tutaj wystarczająco jest. O, coś wyskoczyło. O, przeciążenie silnika. No tak zdarza się. Czasami tutaj ciężko ma. Właśnie, i ciężko ma czasami u nas na tych ziemiach. O, krycie pięknie kryje moim zdaniem ten pług. U nas sucho jest w ogóle. Jeszcze deszcze tak bardzo u nas nie popadały, ani nie tego. Delikatnie u nas się zachmurzyło i dlatego wyjechałem, bo w tym tygodniu straszne u nas upały były. 30-35 stopni. Tak było gorąco. I dojechaliśmy do końca pola. Tutaj znajomy rolnik Łukasz ma buraki. A my obracamy pług i jedziemy dalej. O, kółko pięknie opada. No, nie nagrywając telefonem wykonuję to wszystko szybciej. No ale wiadomo, nagrywając to trzeba wszystko powoli, dokładnie. Co i jak mieć. O, opuszczamy. W międzyczasie jedziemy, tak zawsze robię. I ruszamy. W międzyczasie tutaj wyregulowywuję jeszcze RHR-em, jak oram. Muzyczka w tle gra. Italiano. Radio Puls polecam do każdego traktora na spokojną jazdę. I orzemy. No, jakaś brudna szyba mi się tutaj trafiła w tym miejscu, ale to mam nadzieję, że wybaczycie. Słuchajcie, to są polowe warunki, to tak musi być.
Spróbowałem sobie C4. Jak się jedzie, no 9 km na godzinę. Tutaj spalanie mam 14, no 15 zaokrąglimy, no. Zależy, jak się pedał naciśnie gazu. Na tempomacie nie jeżdżę na razie, bo to są za krótkie pola. I orzemy, i tak to wygląda. I orzemy. Już tutaj wjechałem na drugą część pola. Tutaj. I tak to właśnie pole wygląda. Tutaj będzie spory kłopot, powiem wam. Te trzy słupy oborać będę musiał jakoś. No ale dam radę. Teraz one w tym roku niedawno co powstały. Na początku był jeden, ale teraz podobno elektrycy jakiś transformator mają wstawiać. Więc zobaczę, jak ja to oborzę. A co to idzie ładnie oreczka. Próbowałem go trochę przepalić trochę na tym czwartym biegu. No i miejmy nadzieję, że mu trochę też na dobre wyjdzie. Musi się to wszystko przepalić, turbina i wtryski. Odtalerzowanie od czasu talerzowania to już stał, także wiecie. Wszystko może się zastać. O, tutaj tak w lusterku wygląda. Słuchajcie, mamy godzinę 19. No, za 15. U mnie pada. U mnie pada, więc mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj mi nie skończy tej mojej orki. No bo nie będę się chciał mazać tutaj. To dokładnie traktora. I możemy. Cały czas naginamy.
Miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku. O, nawet lisek był, poleciał. No, już długo, słuchajcie, nie nagrywałem dzisiaj. Mamy godzinę 23. Tutaj orzemy sobie ładnie. Kolejne pola lecą. Tak wygląda orka nocą. No, to ciekawie nie jest. Z tą tylną szybą brudna jest trochę, no ale dajemy radę, tak. Jak ja to zawsze robię na nocne oranie. Zawsze duże kawałki. Zawsze duże kawałki na tym są orane, więc to dobrze idzie nawet. No już troszeczkę zmęczony jestem, nawet już mniej energii w mówieniu mam. No, ile można samemu do siebie mówić, prawda? <laughs> O tak bardzo ładnie idzie. O. Jakim biegiem jadę w tym momencie? Bieg C4. Tutaj już kończę już pola tutaj po pewnej stronie i będę przejeżdżał na inną. A to już chyba już do domu będę wracał po tym polu. Może jeszcze dogram coś jutro. Tak myślę, że właśnie, że jeszcze jutro coś dogram i będę sklejał ten filmik i będzie tyle z tej orki. No. W międzyczasie sobie, słuchajcie, jak tutaj oram. To słuchajcie, tata przyjechał i pryska rzepak od jednoliściennych. Wiem, że go nie widać, kurczę, słuchajcie, ale mówię, muszę wam to pokazać, jak zrobiłem to oświetlenie w tym opryskiwaczu naszym Hardi Navigator. Kiedyś wam nagram specjalnie odcinek, jak to zrobiłem, jeżeli będziecie chcieli. No ja tutaj oram dalej. Cześć, witam w kolejny dzień zmagań. Teraz dzisiaj orzemy po rzepakach, w tak zwane rzepaczyska. I orze nam się w ten sposób. Wyjechałem dzisiaj dosyć późno, bo o godzinie 9. No, zacząłem o godzinie 9. I wyczyściłem przez ten czas sobie szybki, wstałem sobie, wyczyściłem szyby, zjadłem, no i jadę. Zobaczymy, jak mi się to zaorze, co nie? Będę wam zdawał relację. Jesteśmy na kolejnych polach. Tutaj obok mnie nasi sąsiedzi pryskają rzepak, a ja tutaj sobie oram dalej pola po rzepakach. Tutaj 25 hektarów jeszcze zostało tych pól.
I atakujemy.